Przepraszam, że przeszkadzam ci w oglądaniu, ale mam ciekawą propozycję. Słyszałem, że szukasz dobrze dopracowanego serwera roleplay. Tak składa się, że GRANDRP spełni twoje najskrytsze oczekiwania, a w razie problemu administracja zawsze posłuży ci pomocą. Nie czekaj, tylko dołącz już dziś. Naszego Discorda masz w opisie filmu.
Masz ciosa.
Ej, co ją bijesz?
Masz ciosa. No ci oddam, no! Daj mi klamę, rozjebię ją. Daj mi klamę, jaki pierdolę.
Kurwa, nie widziałem.
O kurwa, nie! Się dziwicie, że ja na te spotkanie nie chcę przyjechać.
Zła krówka, zła! Krówka was potrąciła, moja kurwa.
Słucham.
Mam jaranie dla ciebie.
Na służbie jestem.
No dobra, po służbie chcesz? Dam ci dyszkę chociaż, co?
Gdzie i kiedy?
Umówimy się z Pingiem. Będzie to bardzo romantyczne. Będziemy tylko ja, ty i Ping. I powiem ci tak, póki muzyka gra w tym aucie, będziemy patrzyli sobie w oczy, najarani. Będzie to coś pięknego. Trzech męskich facetów patrzących się na jednego ogórka, bo mają fazę i gastro.
Tylko pamiętaj, że Bingo ma małego ogórka.
Jesteś taki piękny, baby.
Tak se tutaj stań.
No tak mam kurwa czekać?
No.
Pojebało cię?
Serio.
O ja pierdolę!
Tym taksówkarzem na początku, sobie zarobić jakieś podstawowe pieniążki.
Aha.
I potem zacznę się interesować crime'em.
Ja pierdolę, no przecież mówiłem, no!
Ale to <laughs> nie po dwóch kursach czy iluś tam,
No to po trzech.
Dobra, możecie panowie wychodzić.
To wychodzimy, proszę tutaj panią.
Aha!
Oła, co tu się stało?
Nie wiem, proszę pana, stacja wybuchła.
No.
Gdzie jest kurwa kamieniołom?
613?
Co jest? Aha! Hydra mnie zestrzeliła! Że masz klamę.
Mamy odłożyć klamy?
Oho, jedzie kolejna jednostka. Panga rozjebali! Aha!
Oj, chyba rozjebało. Ała.
Aha.
No co to było?
No debile, panga kurwa przejechali, ale żyje. Kali leży.
Jara się.
A nie. O kurwa! Ej, pierdolnie zaraz! O kurwa! Ej, nie do kur... O chuj! Ale dupnie! O chuj! Ale dupnie, dawaj, dawaj!
Ja dupiam.
Dawaj, nie zostaw, zostaw! Ale dupnie! Dawaj! Dawaj! O chuj!
Skończyła się, kurwa.
No to... I po radioli. Dobrze, jebać! No.
Jaguar, ale... No.
I chuj! Essa! Fajnie. Dobrze jest. Dobrze, to co ja lubię. To na pocieszenie.
Obiegam, obiegam, obiegam.
Trzech rozjebałem już.
Pod tobą, Tasio, pod tobą! Aaaa! Kurwa! O! Dobrze, ale dobrze było, coś nam najm. Dobrze było, dobrze było, info dobre było.
Pytanie.
To wtedy trzeba będzie,
Ty jechałeś kurwa ze starym na plecach tam gdzie się ten, tam gdzie się klamę kupuje, czy nie?
Nie, nie, nie.
A, to nieźle kurwa.
A co?
No bo bejtują kurwa.
Co bejtują?
Ej, co jest kurwa? Odrzutowiec do nas na kokainie strzela!
Jak to?
Co jest kurwa? No odrzutowiec! Jebana hydra do nas strzela na tym!
Może Sonia znów lata.
Dobra, ale hydra do nas kurwa strzela na narkotykach. O chuj chodzi!
No kurwa. Wojsko już się wami interesuje. Taki,
Ja pierdolę. Ta, dokładnie tak. Ja pierdolę.
Ty kurwa, mów mi, gdzie ten Lombard jest zajebany.
Ale ja nie wiem, ja nawet nie szukałem gdzie się ten kurwa to przeteguje.
Ja jebia.
Ja pierdolę.
Jebie, nie?
Dobra, na razie.
Masakra, kurwa.
Ja muszę to wyjaśnić, no.
Tata, jebie się od ściany do ściany, tata. Znowu jest najebany. Tato, powiedz mi, dlaczego chyba ci o, dobra. Ja najebany!
Od płotu do płotu, do ściany, do ściany. Tata chodzi na klany. Od picia łeb miał rozjebany tato. Powiedz mi dlaczego. Byłeś moim najbliższym kolegą. Kurwa mać, teraz zostałeś lepiegą. Tato pierdolony Alkusie, dlaczego? Wyjebałeś do Niemiec za chlebem. W Polsce tylko klepałeś biedę. Władowałeś kutasa w umywalkę. Odciąłeś matce paluchy z pawarkiem. Właśnie tak, tato, mój najbliższy kolego. Powiedz mi kurwo dlaczego? Dlaczego to się stało?
Widać, że papaj ma talent po matce, nie? <laughs> Że będzie miał talent po matce. <laughs> Umie śpiewać jak matka. Słuchajcie.
Nie, nie wychodź.
Nie wychodzę, no nie wychodzę, potknąłem się.
Nie ma problemu. Dobrze, to wróć do szeregu czy coś tam. Dobrze, czyli na wolny odjazd mogę się zgodzić. A jaką sumę pieniędzy byście sobie życzyli za tych
Dużą. Dzień Kobiet był wczoraj.
100 tysięcy za zakładnika, bo muszę prezent na Dzień Kobiet im kupić.
Dobrze, dobrze, bo ja się dopytam wyższej rangi, czy jesteście
Powiedz 110. Ja chcę 10.
No, to 110, bo to chce 10. 110 za jednego.
Ile tam jeszcze ci zostało tych banknotów, Harry?
Kolczatek, wolny odejść. Zostały zakładników są za każdego
Co? No bo jedziemy
Skuter.
Gówno.
Motorem, dlatego
Czy jesteś
Skuter.
Idziemy kurwa Harley'em.
Rozjebałem się.
Dobra,
Tak, żeśmy się nie
Dwóch to są zwykli obywatele, jeden...
Co to za ruda? Wiewióra?
Star.
O, jest to ta sporna.
Panie oficer. Co to było? Ej, świnia gdzieś
Panie oficer.
Świnia, jedziesz z nami na patrol?
Bo mięso się
Ej, uciekła! Debil, chodź, bo...
49 plus 1 poza patrolą.
Ej, świniak!
Ona gdzieś tu jest!
Tu jest gdzieś.
Co wy robicie?
Ej, no świnia gdzieś tu
Świnie łapie.
Faktycznie.
49 plus 1, 38 Camacho.
Łapcie! Na kolację będzie!
Wszystko w porządku?
Z rożna weźmiemy świniaka.
Wykastrowany.
I Panek z tym
81, czy jest jakaś wolna jednostka?
Jednostki nie ma, jest jednostka świnia 01.
O, policja.
Nową furę mam, kurwa, dupą mi tak zarzuca człowieku, jak moją byłą, tak jak miała 12 dzieci, później się wylewało.
147 to ile ty chcesz?
Ale nie było 140, bo tam było 147?
Tak, 147.
Pokaż, nie, pokaż.
No.
Ty, ja ją dzisiaj sprzedaję, w takim razie będę bogaty. O kurwa.
Widzisz, to ci palcem wskazuje. 147.
Czekaj, aż muszę tutaj.
Dobra, Loko.
Bardzo ładnie, maleńka.
Że cię lubię, nic nie widziałem, dobra?
Dziękuję. Ja tak jestem biedny, dziękuję.
No, trzymaj się. No, trzymaj się.
Trzymaj się, buziaczki, papa.
No, trzymaj się, no papa. Podnoś to. Podnoś to. Czekaj, ustawię się daleko.
Telefona wyjąć.
Od razu.